Jeśli zastanawiacie się czasem, jak często trzeba zmieniać piżamę, odpowiedź jest jednoznaczna – każdego dnia. Mimo to statystyki mówią co innego. Mężczyźni zmieniają ją średnio co 13 dni, a kobiety nieco dłużej, bo co 17. Można się spodziewać, że piżama u takich osób nie jest pierwszej świeżości. Mamy nadzieję, że wy nie popełniacie takiego błędu. Piżama brudzi się w tempie ekspresowym, choć nic w niej nie robimy prócz spania. Znaleźliśmy 8 powodów świadczących o tym, że warto jest zmieniać ją na inną tak często, jak to tylko możliwe. Pierwszy. Zakażenia gronkowcem. Bakterie gronkowca są obecne na ciele każdego z nas, ale w niewielkim stopniu. Mogą być zlokalizowane na skórze, nosie czy ustach. Ale ich ilość jest tak mała, że aż niegroźna. Jednak, jeżeli rzadko zmieniamy ubrania czy piżamę, gromadzą się i rozwijają szybciej, przez co z czegoś niegroźnego przeradzają się w niebezpieczeństwo. Mogą one wniknąć do organizmu, chociażby przez drobną ranę, doprowadzając do infekcji. Drugi. Powstawanie pryszczy. Chyba każdego denerwują wyskakujące pryszcze, prawda? Okazuje się, że niezbyt częste zmienianie piżamy też może przyczyniać się do ich powstania. Jeśli mamy do czynienia z bakteriami, martwymi komórkami, łojem czy potem, to są one właśnie na tkaninach. Przez to różne bakterie chodzą po naszym ciele i każdego dnia gromadzi się ich więcej. Blokują nasze pory, powodując powstawanie pryszczy, niekiedy bardzo bolących. Trzeci. Gromadzenie roztoczy. Roztocza nie są widoczne dla nas gołym okiem, jednak żyją wszędzie, zarówno w brudnych, jak i czystych miejscach. Mimo to, trzeba starać się ograniczać ich liczebność w miejscu, w którym śpimy. Te mikroskopijne pajęczaki żywią się martwym naskórkiem, którego główne siedlisko jest właśnie na naszych piżamach. Im więcej dni nosimy tą samą piżamę, tym więcej gromadzi się na niej roztoczy. Mogą one w końcu wywołać reakcje alergiczne skóry i problemy z oddychaniem. Czwarty. Wydzielają mało przyjemny zapach.
Oczywistym jest, że nieprzestrzeganie zasad higieny doprowadza do powstania bardzo nieprzyjemnego zapachu. Jednak, jeśli zdecydujemy się wziąć kąpiel czy prysznic, a potem założyć piżamę, którą nosiliśmy już ponad 10 dni, wtedy sytuacja jest taka sama. Piąty. Brak uczucia świeżości. Warto po umyciu się zakładać nową piżamę. W innym razie na pewno nie będziemy czuli się świeżo. Mało tego, nawet gdy po nocy w brudnej piżamie założymy świeżo uprane rzeczy na dzień, poczucie, że potrzebujemy znowu wziąć prysznic, pozostanie. Szósty. Gorszy sen.
Zaśnięcie w czystej piżamie przychodzi nam z pewnością łatwiej niż w brudnej. Poza tym, świeża piżama poprawia także jakość naszego snu. Nie gromadzi się na naszym ciele aż tyle roztoczy.
Natomiast w brudnych piżamach sytuacja ma się zupełnie odwrotnie. Siódmy. Alergie. Ten punkt przyda się każdemu alergikowi. Warto wiedzieć, że roztocza to także alergeny. Im więcej przyciągamy ich do siebie, tym bardziej odbija się to na naszym zdrowiu. Samo to, że podczas spania jesteśmy w pozycji leżącej, przyczynia się do utrudnionego oddychania, a roztocza to potęgują. Do tego powodują bardzo silne reakcje alergiczne. Mogą także wpływać na to, że szybciej rozwija się astma. Ósmy. Obniżona odporność. Może ciężko w to uwierzyć, ale brudna piżama osłabia nasz układ odpornościowy i sprawia, że możemy mieć problemy z drogami oddechowymi. Kiedy organizm stale walczy z nagromadzonymi bakteriami, w końcu może być osłabiony. Trzeba o tym pamiętać. Jeśli nie zmieniałeś piżamy codziennie, od teraz chyba się to zmieni, prawda?